Cześć, witam Papa's Cupcakeria To Go, czternasty dzień maratonu za tysiąc subów. Odcinek z Cupcakeria To Go dzisiaj drugi z dziesięciu. Comet Con, nasz holiday i dzień siedemdziesiąty dziewiąty. Postaram się robić takie szybsze wstępy. Jak szybciej zaczniemy odcinek, to krótszy on wyjdzie. Tutaj nie ma żadnych zamówień specjalnych, to to, co mam do powiedzenia, no to najlepiej, żebym to w odcinku mówił, jak już dzień rozpocznę. Mm. Okej. Jest dzisiaj nowy Tony. E, nic nowego nam nie przyszło, tylko Tony się odblokował, nie? Żadnej polewy nie kojarzę, żeby jakaś wpadła nam. Dzisiaj nowa. I tak, wyślę wam ten odcinek. Hmm. To jest drugi z dziesięciu, nie? Jeszcze osiem jest do zrobienia. No. I obmyślam, jak nagrywać te odcinki. Czy może po trzy nagrać i po trzy wrzucać? Czy może wrzucić ten jeden i potem po cztery? Albo po dwa? Nie wiem. Wszystkie, wszystkie opcje są dobre, tylko jakąś ja muszę wybrać. Dzielę się z tym, tym z wami, bo łatwiej mi się wtedy zbiera za i przeciw. No tyle, że nie zbieram tego za i przeciw. Tylko tak to nazwałem. Po prostu obmyślam na odcinku, co mógłbym zrobić i jak mógłbym zrobić. Ostatnio Oliwia nam przyszła, nie? Przynajmniej przez jakiś czas będziemy mieli klientów codziennie. W ogóle rank jest czterdziesty drugi, jakby kto pytał. Mm, czekolada. Jeszcze mi się nie pomyliło ciasto czerwone z czekoladą, ale myślę, że kiedyś może mi się to pomylić. Czekoladki. Nie, wiem. Odblokowały nam się dzisiaj te, te czekoladki w kształcie, no, meteoro, meteorów. Nie meteorów, tylko no, tych kamieni, nie?
To jest dzisiaj nowe. Tego nie było. Hmm, szkoda, że nie ma perfektów. Może jakiś wejdzie. Juta. Biały. Teraz H G. Ciekawe, jaki będzie następny holiday i na którym dniu, na dzisiejszym dniu maratonu, na którym dniu dostaniemy to. Znaczy, na którym dniu wbijemy rank czterdziesty szósty i przeskoczymy na holiday następny. Do odblokowania mamy jeszcze holiday czterdziesty szósty, pięćdziesiąty pierwszy, pięćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty pierwszy, cztery holidaye jeszcze. Cztery holidaye jeszcze są do odblokowania. A na Comet Con jeszcze nie mamy wszystkiego. Coś jeszcze jest do odblokowania. Osiągnięcia dzisiaj nie było na Comet Con. Okej. Zamówienie Johnny'ego. Po poprzednim odcinku wiemy, że nie mamy żadnego złota. Dzisiaj, dzisiaj tam nie zaglądam. Ostatnio zaglądaliśmy, wystarczy. Ale zapamiętałem, że nie mamy żadnego złota. No, chociaż są osoby, które mogłyby już to złoto mieć, tylko że nie przychodzą. Ostatnio tego, tej foremki nie używałem. Teraz tak, Morela, czy co to jest? Morela. Morela. Teraz posypka niebieska i dwa razy tęcza. No to najpierw posypka niebieska, potem tęcza dwa razy. Kwiatek. Pianka. Nie te. To są babeczki dla naszego closera, które jeszcze raz trzeba zrobić. No i jak je wydam, no to będzie z mniej zabejk. To będę musiał uważać, żeby ich nie wydać.
No i co, sześć minut, już mamy cztery wydane. Aha, to jest to, co mam do wyrzucenia, tak? Nie, tego w chwilę. Nie potrzebuję tego. Dobra, bo zróbmy grade, po prostu skopiuj to i wyrzucamy. No właśnie, bo tutaj mamy tę porcję dla Johnny'ego. Nie trzeba było robić nowego. Myślę, że tak zrobię. Wyślę wam ten odcinek, żebyście wiedzieli co i jak. No, mogłem wam wysłać wiadomość, ale mogę też wiadomość wam wysłać w formie filmu. Czyli po prostu z filmem. I ktoś, kto to będzie oglądał, to wie, że nagrywam odcinki z Cupcakery. Ten wysyłam, premierę oglądacie i za chwilę macie cztery pod rząd i potem kolejne cztery pod rząd. Tak zrobimy. Znaczy tak zrobię, nie? Wejdę do gry i cztery odcinki nagram. Potem wyślę cztery i nagram kolejne cztery. I wtedy będziemy mieli pełną dziesiątkę. To coś. Czekolada. Jestem ciekaw, jak długo uda mi się nagrywać serię stałe w stu procentach. Bo dzisiaj udało mi się wszystkie nagrać, serie stałe. Nawet jedną wam dorzuciłem, nie? Kaktusa McCoya wam dorzuciłem jako kolejną serię stałą. No wiem, trochę sobie dorzucam tych gierek, ale jak wy je oglądacie, to mogę sobie je wtedy dorzucać. Tylko jak wiecie, najpierw nagrywam serię na... Znaczy najpierw biorę, mam na uwadze, żeby nagrać serię na maraton, a potem serię stałe. Tylko w... U, siedem punktów brakło. Okej. siedem punktów brakło, to nie wiem, czy może jakbym trafił wszystkie perfekty. Tak, jakbym miał perfekcyjny dzień, to byśmy zrobili to. Chyba. Chyba tak, jakbyśmy mieli perfekcyjny dzień, to by się udało. Ale to tylko siedem punktów. siedem punktów. Ja przy sześciu zamówieniach dziennie. Na tym poziomie można, na tym poziomie możemy takich, takich ilości punktów brakujących do ranka.
spotykać. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.